Paweł Brach jest z nami tuż przed Pucharem Świata. Paweł, wiem, że musicie łączyć przygotowania z ligą, ze startem na Pucharze Świata. Jak ty się czujesz w tej chwili, jak te przygotowania przebiegają?
No, przepracowałem obóz tak jak należy, sumiennie. Dawałem z siebie wszystko na treningach i zrobiłem wszystko to, co do mnie należy.
Ty masz dobre wspomnienia z Brazylii. Jesteś chyba zadowolony z tego, co tam zrobiłeś. Taka mała pomyłeczka na koniec się trafiła, ale to jest boks. Jak teraz ta Warszawa cię mobilizuje?
No, szczerze mówiąc, no nie do końca jakoś czuję się jakiś, nie wiem, urażony tym finałem czy coś w tym stylu. Nie siedzi to we mnie. A co do tej Warszawy, no to cieszę się, że mogę po prostu walczyć tutaj w Polsce, że mamy taki wielki event jak Puchar Świata i turniej Feliksa Stamma, że to będzie tak wszystko zorganizowane, więc no na pewno to jest taka dodatkowy zastrzyk motywacji.
Ja jestem przekonany, że ten incydent z Brazylii tylko cię wzmocni i wyciągniesz z nich odpowiednie wnioski z tego, co się stało, bo to był generalnie wypadek przy pracy, można tak powiedzieć, tak?
No tak, no przeanalizowałem to, co się tam stało. Nie myślałem nad tym zbyt długo, bo wnioski wyciągnąłem bardzo szybko, po prostu pierwszą rundę wygrałem, druga już była remisowa i na kartach sędziowskich był remis. Czułem się bardzo dobrze, po prostu w narożniku pomiędzy drugą a trzecią rundą. Chciałem wjechać w niego, bo wiedziałem, że mam siłę i tak dalej. No i no niestety wybiegłem na 3 minuty w przyszłość. Pomyślałem już sobie o tym złotym medalu i gdzieś tam mnie zgubiło. Straciłem trochę koncentracji. No i no niestety, no ale no z drugiej strony dużo mnie to nauczyło i wiem teraz, żeby trzymać koncentrację od gongu do gongu.
Bo wiem, że od początku roku jesteście w treningu, dużo trenujecie, więc ta cykl szkoleniowy i przygotowawczy też chyba mógł ulec zmianie, dlatego o to pytam.
No myślę, że głównie przygotowywaliśmy się właśnie pod turniej Feliksa Stamma. Wiadomo, teraz mamy walki ligowe, ale nie rozkminiam za bardzo tego. Cieszę się, że możemy walczyć tak często i gęsto, rozwijać się przy tym i
Ty lubisz się bić, nie?
no <laughs> gdzieś już jestem takim zawodnikiem, gdzie no nie rozkminiam za dużo. Mam po prostu słuchać się trenera, starać się wykonywać jego tam polecenie. No i moim zadaniem jest zostawiać serce w ringu.
Mam wrażenie, że to robię. Wiem, że to robię i w dużej mierze to po prostu wychodzi.
Widziałem migawki ze Spały. Tam dużo było takich treningów na skoczność, na sprężystość, na taką dynamikę. To powiem szczerze, to chyba coś nowego wprowadzacie, trener wprowadza, czy po prostu wcześniej tego nie widziałem?
No tak, no dużo, dużo teraz jest, dużo kładziemy nacisk na taką wydolność, wytrzymałość, wzmacniamy te partie mięśniowe, które wcześniej może nie były aż tak jakby ruszane jak teraz. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, nie?
Z jakimi nadziejami jedziesz tutaj do Warszawy na ten puchar?
No tak samo jak w Brazylii, no, nie rozkminiam, nie wybiegam za bardzo w przyszłość.
Robisz swoje?
Zobaczymy, jak to będzie po losowaniu. Będziemy skupiać się na jednej walce, tak jakby to miała być ostatnia. I po prostu chcę dać z siebie wszystko, jak w każdych walkach.